Witam. Dzisiaj taki krótki film o szkodliwości kranówki do podlewania warzyw, bo nagrałem ostatnio film na temat kartonów, że tam jest rtęć i inne metale ciężkie i dużo innych bardzo toksycznych związków. I wczoraj właśnie uczestniczyłem w takim spotkaniu, w którym była bardzo wychwalana woda deszczowa, bo ma odpowiednie pH, 6 pH, no ale wtrąciłem swoje 5 minut i powiedziałem, że ona może być najbardziej szkodliwa ze wszystkich wód. A to dlaczego? Zobacz na ten dach, to jest dach z dachówki. Ta dachówka betonowa jest pomalowana farbą przemysłową w kolorze ceglastym. I teraz wyobraź sobie, co w tej farbie jest. I tutaj regularnie przy każdym deszczu, gdy woda pada na tą dachówkę, wszystko to leci do zbiornika i na twój talerz. Tak samo dotyczy się wszystkich dachów, czy pokrytych blachodachówką, czy innymi gruntami. Także taka woda jest naprawdę toksyczna, jeśli chodzi o nawożenie warzyw. A co z pH? Czy faktycznie ma około 6 deszczówka, to zaraz Ci udowodnię, że nie ma, bo przykładowo u mnie na wschodzie ostatnio bardzo rzadko są deszcze i bardzo dużo tutaj jest osadzonego kurzu, czyli praktycznie wapnia. Tak samo ta dachówka jest zrobiona z betonu, czyli też tu jest dużo wapnia. I tutaj właśnie zbiera się ta woda. Ja tą wodą podlewam po prostu takie iglaki, które czekają na wysadzenie. No i teraz pokażę Ci, że ta deszczówka nie będzie miała około 6 pH. Także tutaj mam kranówkę. Ta kranówka ma około 7 pH u mnie. Także zgadzałoby się, bo ta moja kranówka ma około 7. Tutaj mam tą samą kranówkę, ale zakwaszoną kwasem fosforowym. Także jak widzisz, jest lekko zakwaszona do 6,30. A teraz pokażę Ci, jaki pH ma deszczówka z tych dachów. Także deszczówka z tym osadem wapiennym i tymi toksynami z farb ma praktycznie 7 pH. To samo co kranówka. Za wysokie pH do podlewania, szczególnie pomidorów. I co jeszcze? Totalna chemia z tych naszych dachów malowanych. Wszystko to potem ląduje w ziemi i w roślinach. I także ja tutaj mam Mausera i taki stary dach na garażu pokryty blachą ocynkowaną. Tutaj nie ma farby, jest tylko ocynk, czyli cynk na wierzchu. Także taka woda z lekkim dodatkiem cynku, bo cynk jest też ważny dla roślin, jest potrzebny, będzie jak najbardziej się nadawała do podlewania, bo na przykład z takich dachów pomalowanych farbą przemysłową, tutaj są różne polimery, różne metale ciężkie, nie będzie zbytnio się nadawała do podlewania warzyw. Także to by było na tyle. Dzisiaj takie ostrzeżenie. Cześć.